Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu FanCast. W dzisiejszym materiale omówimy sobie najnowsze informacje castingowe dotyczące serialu The Last of Us. Klasycznie w składzie Mateusz i Kuba.
Zapraszamy do oglądania.
Pedro Pascal i Bella Ramsey to jest nasz główny duet, który został ogłoszony przez Hollywood Reporter i został też potwierdzony przez aktorów. E, powiem tak, no jest to zaskakujący ruch castingowy, nie przy Belli Ramsey, bardziej przy Pedro Pascalu. Jak twoim zdaniem, Mateusz, to wygląda?
No właśnie dla mnie to jest trochę dziwny ruch. W sensie Pedro Pascal jest bardzo dobrym aktorem, ja go bardzo lubię, ale to jest to, o czym myśmy rozmawiali zaraz po samym ukazaniu się tej informacji. Ja mam wrażenie, że on mi zaraz wyskoczy z lodówki. E, tu była <laughs> Gra o Tron, poważna rola, tu zaraz Mandalorian, e, był w Narkosie, e, teraz kolejny serial te, od H B O, no trochę za dużo go chyba moim zdaniem.
Tak.
E, I nie wiem, czy on swoją aparycją aż tak będzie pasował do, do roli Joela, w sensie może tam wyjdzie jakaś charakteryzacja fajna i tak dalej, to na pewno, ale jakoś, no nie widzę go po prostu, a, a jak ty?
Czy ja generalnie akceptuję ten wybór? Oczywiście nie jest ten fancast, na który ja liczyłem, czyli Hugh Jackman.
Mhm.
Wydaje mi się, że gdyby był Hugh Jackman, to by fani skakali po ścianach.
No.
Natomiast Pedro Pascal też nie jest złym wyborem, tylko ja mam takie, może nie wątpliwości, ale tego się obawiam, bo jednak te role, które on grał, w Narkosie mi się mega podobał, jako ten, ten policjant D E A, czy w, czy w Grze o Tron.
Mhm. Nie, no tak, oczywiście.
Natomiast rola Joela to jest zupełnie inna rola, to jest rola dramatyczna, taka bardziej dramatyczna, taka wiesz, zupełnie odskakująca od tego, co grał do tej pory.
No właśnie.
I nie wiem, czy taki y, y, ciężar aktorski udźwignie, natomiast wydaje mi się, że tak.
Wiesz, jeśli jest aktorem przez duże A, no to dźwignie, a że nim jest, to raczej się można tego spodziewać.
No.
Mi chodzi jakby o samą jego taką aparycję, że on mi nie pasuje do tego Joela z gry. No ale wiadomo, że serial rządzi się trochę swoimi prawami i oni nie mogą być identyczni. Chociaż Hugh Jackman i Elliot Page to by był moim zdaniem duet idealny, chociaż wiadomo, że Elliot Page już Ellie by nie zagrał, przez to, że został Elliotem.
Tak. Tak. Y, I mamy także, no, no.
Yy, no ale to byłoby najbardziej fancastowe, no.
Nie, mamy też także już potwierdzoną postać Ellie Bella Ramsey, znana między innymi z Gry o Tron, taka charakterystyczna rola w tym serialu. E, bardzo ciekawa zresztą, wydaje mi się, że większość osób chwaliła ją za tą rolę, bo to bardzo młoda aktorka i, i tak zostawiła po sobie taką dobrą, dobre wspomnienia po tej roli.
Tak, tak, tak.
E, jeśli chodzi o wizerunek, też nie ma jakiegoś wielkiego podobieństwa do Ellie, natomiast to jest tak samo, tu można, wiesz, to jest zupełnie inne podejście, tak, i można tutaj zmienić wygląd postaci.
No ale ona ma taką zadziorną twarz. Ona ma taką zadziorną twarz. Myślę, że jak tam dojdzie jakaś charakteryzacja też fajna, to, to, to że to będzie bardziej, że ona będzie bardziej pasowała do Ellie niż Pascal do roli Joela, nie?
Tak, tak, tak może być, jeśli chodzi o, mówimy o tym pierwowzór w grze. No też wczoraj mieliśmy plotkę, że możliwe, że rolę Joela zagra, yy, wcieli się w postać Joela zagra, yy, wcieli się w postać Joela Mahershala Ali, Oscar, aktor oscarowy, aktor, który no, ma dużą renomę i też będzie grał już w takim dużym uniwersum, jakim jest Marvel, Blade'a.
No, no. Mhm. Mhm.
Natomiast no, mieliśmy wątpliwości do tej roli.
No ale już wiemy, że to się nie stanie.
Czy to by było tak?
No, kurczę, wiesz co, ja myślę, że to był jakiś zabieg marketingowy po prostu, żeby świat usłyszał, że oscarowy aktor może zagrać w The Last of Us i dlatego.
Mhm.
No i pewnie też po części przez kolor skóry, żeby wywołać jakąś kontrowersję, bo wiadomo, że Joel w grach był e, biały, no to e, zatrudnimy do białej roli czarnego aktora, żeby trochę zyskać rozgłosu, żeby ludzie o tym gadali po prostu, a nie da się tego uniknąć, bo ludzie o tym gadali, było bardzo głośno o tym i było sporo kontrowersji też z tym związanych. Więc ja myślę, że no, aktorsko by na pewno dźwignął, no tylko to, to jest znowu pytanie właśnie o tę aparycję, czy to by się aż tak nie różniło, bo skoro mamy jakiś, wiesz, dysonans przy Pascalu, e, no to przy Alim byłby no, jeszcze większy siłą rzeczy, nie?
No tak, tak. Tak, no Pascal na pewno pasuje, co po pierwsze wiekowo, pasuje, e, pasuje to, że jest na topie, no szczególnie ostatnio też wystąpił też w Wonder Woman, czyli produkcji, produkcji Warnera, a, a H B O jest Warnera, więc może po prostu przez to, że tak dobrze z nim się pracowało na planie i wiesz, takie dobrze wrażenie wywołał wśród, wśród nie wiem, włodarzy stacji, czy...
E, no. No. A z drugiej strony obok, wiesz, Disney, <laughs> Mandalorian, Marvele, no to tak trochę tam na granicy jest, nie?
Tak. Zwiedził każde uniwersum.
Tak, no w sumie właśnie, w Netflixie siedział i ten, o, to jest aktor chorągiewa.
<laughs> Tak.
<laughs>
<laughs> Nie no, ale nie, no, ja chyba najbardziej go najlepiej wspominam z, z Narcosa, no jednak e, tam się wyróżniał zdecydowanie, tam wielką gwiazdą był.
Mhm. Narcos i Gra o Tron, no.
Tak.
No chociaż jakby, wiesz, nie, nie odejmujmy mu z roli Din Djarina też z Mandaloriana, nie?
Tak, Narcos. Nie no, oczywiście, że tak.
No bo to jest...
No tylko wiesz, tam bardziej gra głosowo, tylko tam w ostatnim sezonie się pojawił więcej wizerunkowo, no bo były te plotki, były te informacje, że w pierwszym sezonie na przykład
I myślę, że będzie więcej teraz, nie? W kolejnych sezonach, ale zobaczymy.
tak.
Zobaczymy, jak to będzie.
Tak, że w pierwszym sezonie głównie kaskader grał Mando, a po prostu Pascal podkładał głos, w drugim to się podobno miało zmienić.
Mhm, mhm.
No ale aczkolwiek tak, za, za rolę głosową, no i za, za sceny dramatyczne, które się pojawiły w drugim sezonie na pewno duży, duży plus. A w Narkosie, no to była taka najlepsza postać obok Wagnera Moury, który się wcielił w Pablo Escobara, to on był takim na przykład na drugim biegunie, ale też no, świetnie charakterystyczna postać, dobrze napisana.
Mhm. Mhm.
No Narcos, bardzo dobry serial, tak.
To prawda.
Szczególnie dwa pierwsze sezony.
No, to swoją drogą. No dokładnie, to swoją drogą. Do śmierci Escobara idealny, a później tak, o, można obejrzeć, nie trzeba.
Tak. Tak, mieliśmy też informację jakiś czas temu, że, yy, że showrunnerem tego serialu e, będzie bardzo interesująca postać. Będzie Craig Mazin, gość, który odpowiada za scenariusz do serialu Czarnobyl. Też był showrunnerem tego serialu. Czarnobyl to był chyba mój ulubiony serial dziewiętnastego roku. Bardzo go, bardzo go lubię, bardzo mi dobrze wszedł. Pięć odcinków, a weszło jak po prostu jak, jak film. Świetnie się go oglądało, nie wiem, to już to oglądałeś.
Mhm. Tak, to prawda. Tak, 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 oglądałem Czarnobyl, bardzo fajny.
No.
W ogóle ładne zdjęcia i cała oprawa dźwiękowa. Nie jestem pewny, czy e, muzyki w ogóle do Czarnobyla nie robiła ta sama kompozytorka, co robiła muzykę do Jokera, ale to sto procent pewności nie mam.
No to tego nie wiemy, kto będzie jeszcze robił muzykę do, do Last of Us, natomiast wiemy, że przy, przy serialu pracuje Neil Druckmann, czyli reżyser pierwszej i drugiej części gry, więc też będzie miał pewnie jakiś wpływ na, na scenariusz i na, i na cały świat.
Mhm.
Natomiast żeby to nie było tak, jak przy Szczepanie Twardochu i Królu. <laughs>
O właśnie, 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 no tak, król, mój ulubiony.
Tylko że wiesz co, wydaje mi się, że gra i, i serial to jest troszkę zbliżona do siebie, e, wiesz, medium.
Mhm.
No bo jednak wiesz, tu masz dialogi, tu też masz dialogi, wiesz, prowadzenie postaci pod, podobne, więc to jest o wiele łatwiej można wejść w świat, nie?
No tak, bo bardziej, tym bardziej, że wiesz, tym bardziej, że The Last of Us jest bardziej filmową grą niż y, taką grą grą typowo, nie?
Dokładnie.
Y, no tam jest więcej jednak tych cutscenek, zresztą tak jak Naughty Dog robi, czy to Uncharted, czy to właśnie The Last of Us, oni robią te gry bardzo filmowe, nie?
Dokładnie, dokładnie tak. Prawdopodobnie to będzie oczywiście pierwsza część gry adaptowana do pierwszego sezonu. Obstawiam, że na pierwszym się nie skończy. Tylko pytanie, jak, jak myślisz, Mateusz?
A myślisz...
Czy...
No, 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 no.
Myślę, że to no, musi być historia z, z, wzięta z gier, tylko właśnie jestem ciekaw, czy po pierwsze nam ją rozszerzą na wątki, których nie znamy, a po drugie, czy to będzie dwusezonowa historia, czy tylko jednosezonowa, czy to będzie, wiesz, taki miniserial, czy dostaniemy tylko jeden sezon i potem ewentualnie jak się przyjmie super...
Mhm. Nie, ja myślę, że oni z tak dużym serialem chcą załatać lukę po Grze o Tron. I że to będzie duży serial, tak mi się przynajmniej wydaje. E, to po pierwsze, a po drugie myślę, że fabularnie główny trzon może być podobny, ale zobaczymy zupełnie co innego.
Mhm.
Myślę, że nie będą iść sztywno w grę, tylko to będzie, wiesz, to, że Ellie jest odporna na wirusa i będzie zupełnie, wiesz, jakby inne wydarzenia wokół tego wszystkiego, nie?
Mhm. Byłoby to super, byłoby to super. Znaczy wiesz, no część może się powtarzać, na przykład y, możemy spoilować troszkę śmierć Tess na przykład na początku gry jedynki, to była też taka, taka ważna rzecz.
Nie, no tak, to pewnie takie, takie rzeczy to gdzieś tam mogą, wiesz, bo one wpływały na bohaterów. To gdzieś tam to może być, wiesz, jakieś tam takie dro- drobne sytuacje mogą się powtórzyć, ale jakby chodzi mi, wiesz, o, o to, że też spotka nas pewnie dużo innych rzeczy, no bo jednak jeden do jednego w stu procentach gry się nie da przełożyć na serial czy film, nie?
Dokładnie.
I zresztą wiele produkcji pokazało, że to nie działa dobrze.
Tak, zdecydowanie.
Eee, natomiast no myślę, że będzie fajnie. No H B O potrafi robić seriale, no spieprzyli grę o Tron na końcu, ale to nie znaczy, że to, nie, że to był zły serial wciąż. Jakby moim zdaniem ostatni sezon Gry o Tron był dobry, ale oczekiwania były tak duże, że w kontekście jakby całych wydarzeń i wielu różnych, wiesz, tego, tego jak wysoko oni postawili sobie poprzeczkę, nas rozczarował ten sezon.
Nie no, jeśli chodzi o serial, to chyba... Mhm. Wiesz, to po pierwsze, ale wydaje mi się, że ten trzeci sezon gry o... Trzeci sezon, kurczę, ostatni sezon, ósmy sezon gry o Tron poległ przez y, fabularne dziury i po prostu pewne decyzje, które się kompletnie nie tłumaczyły.
Ósmy, ósmy, tak, no. No miał trochę dziur, miał jakieś takich decyzji, które były bezsensowne, no typu, nie wiem, wystawienie dotraków przed zamkiem i, i szarża od razu na początku. No dużo takich tam było głupotek, ale ogólnie sezon był fajny, ja się tam generalnie dobrze bawiłem, no dużo ludzi tam narzekało, ale ja się wtedy dobrze bawiłem.
Też się dobrze bawiłem, tylko no wiesz, jeżeli porównujemy go, wiesz, ósmy sezon a poprzedni sezon, to jednak on odstaje dość mocno. Te ostatnie sezony to już nie były takie jak, świetne jak pierwsze, bo to nie były na, na podstawie Martina.
Wiesz, bo oni mieli wtedy książkę, nie? I oni na podstawie książki prowadzili dialogi, a Martin też te swoje książki pisze tak, no no nie, no trochę się boję określenia filmowo, bo może nie, ale no mieli na pewno większe, wiesz, pole do popisu i takie źródło, nie, w tym wszystkim.
No tak, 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 oczywiście. Tak. Mhm. Tak.
A później to już polecieli. No i zresztą wiadomo, że dedeki chciały spie- spieprzyć do Star Warsów, do Disneya i dlatego tak szybko to pociechali, bo tam spokojnie by się, no, no właśnie, położyli, położyli grę o Tron i ich wywalili.
Tak spieprzyli, że ich wywalili z Star Warsów.
Eee, tam spokojnie było, wiesz, wątków na dwa sezony, ale nie o grze o Tron dzisiaj, tylko o The Last of Us.
Tak, dzisiaj nie o grze o Tron.
Ja myślę, że H B O zrobi naprawdę dobry serial. Te wybory aktorskie nie są może jakieś moje ulubione, bo ja chciałem, żeby też, nomen omen aktor z gry o Tron został Joelem, e, Nikolaj Coster-Waldau, e, grając e, Jaime'ego Lannistera w grze o Tron.
Tak.
E, I on mi pasował bardziej, natomiast Pascal, no kurczę, myślę, że będzie spoko.
Myślę, że spoko. No myślę, że to jednak jeżeli mówimy o H B O i tych jakościowych serialach, nawet tych miniserialach, to to jest na pewno top jakość, na pewno H B O robi tych seriali mniej, natomiast jeśli chodzi o jakość, to wydaje mi się, że jest numer jeden na rynku.
Mhm. <laughs> Zibi top. Mhm.
Eee, natomiast to, co chciałbym też zobaczyć w tym serialu, to oddanie tej samej brutalności, jaką mieliśmy w grach. Wiesz, żeby to nie było w żaden sposób ugrzeczniane, tylko to byłaby pełnoprawna erka.
Koniecznie. Ale H B O nie ugrzecznia. Nie, no zobacz, H B O nie ugrzecznia.
Tak.
Już ta wspomniana Gra o Tron, czy Ślepnąc od świateł, czy cokolwiek, jakiekolwiek seriale, oni tego nie ugrzeczniają. Tam jest, jak ma polecić kurwa, to leci kurwa, jak ma, yy, wiesz, polać się krew, to leci krew, nie?
Mhm.
Ta, tam, tam nie ma czegoś takiego, jak często w Disneyu uświadczamy, że jest grzecznie, za grzecznie czasami, nie?
Tak. Tak, no i budżet tego serialu na pewno musi być spory. Po pierwsze mamy super wybory castingowe, więc na pewno to jest duży budżet z tego, tego na to idzie. Natomiast stworzenie całego świata postapokaliptycznego, stworzenie y, zombie, tak w cudzysłowie powiem, e, i różnych tych wariantów, tak, bo mieliśmy klikaczy, mieliśmy tych wielkich skurczybyków e, i, i tych biegaczy, więc no jest tego masa.
No. No. No, klikacze, tak, no, no, no.
Musi tutaj mm, serial popracować, żeby to wyglądało po pierwsze dobrze, a po drugie, żeby moim zdaniem jakby zrobili to, wiesz, głównie e, dali tam statystów, nie bali, nie bawili się w C G I za bardzo, to byłoby to lepsze chyba, tak jak było w, na przykład Władca Pierścieni, nie?
To lepiej, lepiej, no. No coś jak The Walking, coś, albo coś jak w The Walking Dead, e, wiesz, że te zombiaki tam wyglądają faktycznie dobrze i nie są takie C G I-owe, nie?
Że orkowie wyglądali lepiej w... O, tak, tak.
No, myślę, że tak, myślę, że tak.
Dokładnie.
Chociaż też pytanie, wiesz, na ile oni pójdą mm, w jakby klimat post-apo i potwory, a na ile jakby bardziej w relacje międzyludzkie, bo też jest ważne, nie?
Mhm.
Bo może się okazać tak, że te relacje będą grały główną rolę w tym wszystkim o wiele bardziej niż sam ten świat przedstawiony, nie?
No właśnie, to, to, to prawda, to prawda. Mhm. Tak, tak, zdecydowanie. E, mieliśmy w jedynce na przykład, czy w dwójce już też, ale to znaczy skupiałem się na jedynce, dużo różnych e, grup i różnych, nie powiem gangów, ale takich, no grup, chyba to jest dobre określenie, e, ludzi, którzy po prostu trzymają się w kupie i próbują przetrwać, tak?
Tam były i świetliki, no, no, no tak, tak, tak. I świetliki, przecież ci, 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 te takie dzikusy i tak dalej, no to dużo tego było, to prawda.
I tam... Tak, dokładnie. Więc wątków jest dużo, dużo też postaci do, do obsadzenia.
Mhm.
Pamiętasz, w jedynce była taka postać, nie pamiętam jak ona się nazywa, chyba David. To była ta osoba, osoba, do której Ellie trafiła i Joel wtedy był ranny, to był już bliżej końca gry. Ten taki kanibal.
A ten, ten co tam później, okej, no, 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 pamiętam, pamiętam.
To, to też może być ciekawy casting, bo taka rola...
On wyglądał jak Pedro Pascal.
<laughs>
<laughs> Trochę bardziej podobny niż ten. No ale dobra, dobra, żarty na bok.
Nie, ale no, mi się, mi się wydaje, że to też może być jakieś pole do popisu, żeby dostać jakiegoś takiego mocnego vilana, wiesz, yy, aktora bardzo charakterystycznego, yy, też z takiego filmowego topu, no bo jednak Pedro Pascal teraz jest topem, jeśli chodzi o aktorów pewnie, jeśli chodzi i o płacę, i o pewnie zainteresowanie studiami, żeby, żeby u nich grał, więc może tutaj naprawdę jeszcze nas zaskoczy jakiś casting, szczególnie, że nie dostaliśmy jeszcze e, Billa, e, czyli też ważnej postaci, albo i, oraz też brata, brata Joela, Tomiego.
No. No tak, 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 oczywiście. Mhm. Mhm. No właśnie, też bardzo ważna postać przecież w kontekście ca- całej, w kontekście całej fabuły. Eee, kurczę, wiesz, jakby też ciekawe, no bo nie wiemy nic o tej fabule, kompletnie nic, nie ma żadnych przecieków, póki co nie ma, nie, nie, nie ma niczego, więc ciekawe, w jaką stronę oni pójdą, bo mo- może wiesz, jakby w ogóle całkiem to pozmieniają i nie wiem, Joel nie będzie miał brata, albo będzie jakaś totalnie nowa postać, której w grze nie było, nie? No, też nie jest to wykluczone, że oni będą mogli pójść swoją ścieżką trochę, nie?
Chyba to jest też, też, też ciekawe, no bo to jakby albo zrywamy tak całkowicie statusem quo, albo wiesz, częściowo tylko i zmieniamy jakieś poszczególne wydarzenia, wydarzenia z gry.
Mhm.
Na pewno to nas czeka, no bo każda adaptacja czy ekranizacja no ma pewne zmiany względem pierwowzoru, więc na pewno nas czeka.
No, oczywiście, oczywiście.
Pytanie na jaką skalę.
Ja ci powiem, że wolałbym chyba, żeby oni nie trzymali się tak sztywno gry, żeby ten serial szedł swoim tokiem, żeby miał tę główną oś podobną, właśnie to, co gadaliśmy, że Ellie tam jest odporna i tak dalej, oni tam podróżują, ale żeby ta cała fabuła była trochę jakby taka inna, no żeby to nie było wyciągnięte na żywca z, z gry, żeby to miało wszystko swoją historię, bo boję się tego, że jak oni zaczną odwzorowywać jeden do jednego tę grę, to to nic się nie uda.
Tak. Tak. Mhm. Mhm. Mhm, rozumiem. Znaczy ja też wolałbym y, zobaczyć zupełnie inne wątki i rozwinięcie pewnych y, innych spraw, które mieliśmy w, w grze, no bo jednak z perspektywy gracza będziesz wiedział mniej więcej do, dokąd ta historia idzie, a jednak jak zobaczysz jakieś zaskoczenie na ekranie, to od razu będziesz, wiesz, bardziej zainteresowany, bo nie znasz dokładnie tej historii.
No. Mhm.
To, to, to byłoby zdecydowanie fajne.
I też zobacz, w grze, no, no w grze, w, wiesz, w grze głównie chodzisz i strzelasz, nie?
No i tak jak mówisz, lepiej, żebyśmy... Tak.
I trafiasz na właśnie tam klikacze, czy na inne potwory, albo na ludzi. I to jest, wiesz, w grze przez większość czasu, nie da się tego ukryć.
Mhm. Mhm.
E, no w serialu tak tego nie zrobisz, nie?
Tak, no.
W serialu muszą te wątki jakoś inaczej pozapychać. Coś tam się musi innego dziać. Myślę, że na samej relacji Ellie Joel to się nie da tego oprzeć.
Tak.
Że tam się będzie musiało coś dziać więcej właśnie z jakimś villainem.
Tak, ale na pewno no, chemia między postacią Pedro Pascala e, a Belli Ramsey no, musi być tutaj duża, no bo jednak na tym też bazowała e, cała gra, na, na relacji takiego ojca z córką i szkolenia w tym, w tym świecie pełnym potworów i, i złych ludzi, e, więc to musi zadziałać na pewno, a jeżeli się zadziała dookoła świat i to nie będzie, nie będziemy się mieli do czego przyczepić, no to wydaje mi się, że to może być serial naprawdę super i żeby też trafił, wiesz, do odbiorcy poza tego, który zna gry, no bo to wydaje mi się, że taki jest też cel, nie?
Mhm. No tak, tak. Oczywiście. Mhm.
Żeby po pierwsze ludzi, którzy grali w gry zadowolić, ale też żeby pokazać świat z gry osobom, które, wiesz, nie, nie grały w pierwowzór.
No tak. Ja się też trochę boję, czy Bella Ramsey udźwignie postać Ellie, która była strasznie charyzmatyczną postacią. W Grze o Tron jako Lyanna Mormont nie można jej, Lyanna Mormont nie można jej było odmówić e, charyzmy.
To prawda.
Natomiast wydaje mi się, że ta postać była trochę sztywna. Ona była w pewnych ramach osadzona i nie miała takiego luzu. A Ellie ma dużo luzu i ma dużo takiego, wiesz, taka, to jest taka dziewczyna, która ma dużo do powiedzenia.
Mhm.
Zawsze.
Mhm.
No ja nie wiem, czy, ja, czy <laughs> Bella taka, taka będzie.
Tak, tak. I myślisz, czy w serialu dostaniemy yy, ten wątek z, z dodatku Left Behind? Bo wydaje mi się, że to jest ważny wątek w kontekście całości.
A to jest dobre pytanie. To jest dobre pytanie. To jest ważny wątek w kontekście całości, to prawda. Ja myślę, że to możemy dostać, ale w ramach jakichś takich, wiesz, wspominek postaci, flashbacków, albo ewentualnie na sam początek, pierwsze dwie minuty serialu, tak wiesz, totalnie ten wątek tak, żeby tak przeleciał sobie, nie?
Flashbacków? Mhm. Tak, tak, tak.
I, i, i tyle.
Tak, możemy mieć w ogóle jakieś w pierwszym odcinku takie, wiesz, dwutorowe troszkę pokazanie, czy na przykład jak, jak Joel traci, wiesz, swoją córkę i też jak Ellie działa w tym świecie, no.
No, albo właśnie, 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 albo wiesz, coś na zasadzie jak w The Witcher było, nie? Że tam jest dwie, dwie osie fabularne, które się splo- splączą w końcu gdzieś między sobą, tylko pewnie szybciej niż w Wiedźminie.
Tak, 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 dokładnie. Już widzę ten płacz ludzi, że nie ogarniają, <laughs> gdzie to się dzieje.
O, tak, tak, niech, niech, niech Pulp Fiction obejrzą, to w ogóle im głowę, no, <laughs> tak. Oj.
Yy, chyba to wszystko, wydaje mi się, na naszych prognozach dotyczących Last of Us.
Tak, no ciężko, ciężko tutaj coś więcej powiedzieć, bo, bo nie wiemy nic więcej.
No ciężko też cokolwiek powiedzieć więcej.
No dostaliśmy tego Pascala, dostaliśmy Bella Ramsey. No na razie optymizmy są takie wstrzemięźliwe, ale są optymizm. Więc
Nie, jest dużo, ja, ja się cieszę, fajnie, że mamy w końcu konkretne informacje, no bo też nie wiemy, kiedy, kiedy ten serial wyjdzie, o czym dokładnie będzie, więc fajnie, że dostajemy cokolwiek ważnego.
tak. No właśnie, długo też była cisza, bo przecież oni już zapowiedzieli dawno ten serial, a jakby nic o nim nie było wiadomo, ani o obsadzie, ani o niczym kompletnie, nie?
Tak, dokładnie.
Więc no.
No pewnie zdjęcia, jak już mamy, znamy casting, to pewnie zdjęcia jakoś pewnie w połowie roku ruszą, znając życie. E, pewnie będą chcieli też to kręcić, jak będzie ciepło na dworze, chociaż w Stanach to w sumie pojedziesz do jednego, jednej części Stanów i jest ciepło, więc...
Oby. Wiesz co, no nie muszą, no jakby cała akcja gry się działa na przestrzeni całego roku, mogą zacząć zdjęcia, wiesz, wcześniej albo później.
<laughs> Też prawda, oczywiście, że tak.
Przy seriali się nie kręci po kolei, nie, więc...
I też właśnie, no tak, to prawda, nie, nie chronologicznie. Natomiast pytanie, czy też użyją, wiesz, tego systemu co u Mando, czyli, wiesz, tych ekranów z Unreal Engine, czy będą, wiesz, bazować jednak troszkę na green screen i trochę na prawdziwych lokacjach, no bo jednak, wiesz, tworzenie tak post...
Pamiętaj, że to nie Disney, nie? Tylko H B O, więc bo on, oni tam pewnie będą na, inaczej działać, no bo to chyba Disney ma jakby tam najbardziej opatentowany ten, ten wiesz, sposób kręcenia z tymi ekranami, a nie wiem jak inne studia, jak właśnie H B O i tak dalej, czy oni też się w tym bawią, czy oni...
Tak. Wiem, że to też mówiliśmy chyba o tym przy przy Batmanie, że przy Batmanie właśnie też te ekrany będą użyte, więc yy, a Batman jest Warnera, czyli wiesz, nie można tego używać, to nie jest jakoś zabronione, no ale właśnie ja bym chyba chciał...
Mhm. Nie, znaczy nie chodzi mi o to, że wiesz, że Disney ma na to patent, tylko o to, czy inne studia też tego po prostu używają, nie?
A, mhm. Mhm, rozumiem.
Bo mi było wiadomo tylko o Disneyu.
Stworzenie takich dużych lokacji postapokaliptycznych, no to jest też pewnie spory budżet, no i wiesz, też znaleźć jakieś takie miejsce, nie, które może przypominać. No w Stanach to pojechać do Detroit, nie, i tam to jest <laughs> pół miasta opuszczone.
Do Łodzi, niech pojadą. <laughs>
<laughs>
No, to prawda, to prawda, no tam by się dało to, to zrobić. Nie, myślę, że wiesz, że jest dużo lokacji, zresztą
Nie, ale wydaje mi się, że stworzenie takiej lokacji jednej, wiesz, do, do budowania czegoś na C G I, to wiesz, byłoby, byłoby chyba spoko.
dokładnie, dokładnie. To nie będzie chyba aż tak duże wyzwanie, o ile będą mieli budżet, bo tego też nie wiemy, jaki będzie to budżet, nie? No ale myślę, że jeśli to ma być flagowiec H B O, to tam nie, kas, kasa będzie.
Tak, tak, to też tak mi się wydaje, że na, na spokojnie.
Oby, oby nie taka jak smoki w Grze o Tron tam w tych pierwszych sezonach, jak były troszkę większe. To o Jezu, ale tam mnie bolało to C G I. O, to było straszne.
<laughs> A pamiętasz tego?
To, to byleby tutaj było lepiej.
Smok, smoka w Wiedźminie?
<laughs> To był najlepszy smok ever. Jakby ja go uwielbiam. I smok w Netflixowym Wiedźminie wcale kurwa nie był lepszy.
No właśnie o, o tego Netflixowego mi chodzi, nie, nie o tego naszego.
A, o tego Netflixowego. A, okej, bo ten, na, ten nasz był w ogóle no, najlepszy, no a ten Netflixowy?
Tak. Tak.
No, <laughs> no był.
Tak, Netflixowy to jak taka jaszczurka, troszeczkę na sterydach.
<laughs> Troszkę tak, taki, taki gad, taki wiesz, tak jak żółwie ninja w kanałach rosły, tutaj taka jaszczureczka sobie wy, wy, wyrosła, ale jakby w całym Wiedźminie był fajny.
<laughs> Czekamy na Last of Us, czekamy na dużą premierę od H B O i też zapowiadamy, że w najbliższych e, odcinkach pojawią się takie cykle wspominkowe. Będziemy mówić między innymi o Daredevilu, o Breaking Bad czy Peaky Blinders. Jeżeli chcecie, żebyśmy wspomnieli, omówili, wspominali jakiś serial, który e, zakończył się bądź czeka na kolejny sezon, to dajcie znać w, w komentarzach oraz dajcie znać, jak wam się podobają castingi do Last of Us.
Tak jest, albo i powiedzcie też, jaki był wasz fancast, na kogo liczyliście e, w tym serialu, bo może to też były jakieś inne postaci niż my, my wymieniliśmy z Kubą.
Dokładnie tak. Pięknie wam dziękujemy za, za kolejny odcinek. To był dziesiąty odcinek podcastu FanCast, więc taki mały jubileusz nam się, nam się trafił.
No, jubileusz.
Dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się. Hej, hej.
Dzięki, hejka.